Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości półtora metra od pięćdziesięciu dwóch złotych, o wysokości metr osiemdziesiąt od pięćdziesięciu ośmiu złotych. Komplet brama furtka wysokość półtora metra od tysiąca dziewięciuset pięćdziesięciu złotych, wysokość metr siedemdziesiąt od dwóch tysięcy dwustu złotych.
Niedziela na radoszyckim stadionie Partyzanta zgromadziła strażaków Ochotniczych Straży Pożarnych z gmin Słupia Konecka i Radoszyce. Jednostki konkurowały podczas łączonych gminnych zawodów sportowo-pożarniczych. Wydarzenie rozpoczęło się w godzinach porannych. Uczestnicy wzięli udział w dwóch konkurencjach: sztafecie, podczas której musieli wykazać się sprawnością fizyczną, oraz w konkurencji sprawdzającej umiejętności potrzebne podczas gaszenia pożarów. W zawodach wzięło udział osiem jednostek O S P, po cztery na gminę. Walka była zacięta, ale na stadionie panowała wesoła atmosfera. Widzowie chętnie kibicowali zawodnikom.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on.
Ostatecznie sędziowie pod przewodnictwem brygadiera Michała Krzeszowskiego wybrali najlepszych. W gminie Słupia Konecka najlepiej poradzili sobie druhowie z O S P Pilczyca. Drugie miejsce wywalczyła O S P Czerwona Wola, a podium zamknęła O S P Mnin. W gminie Radoszyce najsprawniejsi w działaniu okazali się strażacy z O S P Jakimowice. Drugą nagrodę odebrała O S P Radoszyce, a trzecie miejsce zdobyła O S P Wilczkowice. Zwycięzcy będą reprezentować swoje gminy podczas powiatowych zawodów, które odbędą się we wrześniu w Końskich. W wydarzeniu uczestniczyli między innymi wicestarosta konecki Jarosław Staciwa, wiceburmistrz Radoszyc Robert Lisowski oraz przewodniczący Rady Gminy w Radoszycach Jacek Zaleśny, a także wójt gminy Słupia Konecka Robert Wielgopolan. Na zakończenie chętni mogli zjeść gorący żurek przygotowany przez strażaczki z O S P Radoszyce.